Pięć turbonawyków lata. Zapraszam Cię na film. Cześć, dzień dobry bardzo, dzień dobry bardzo w filmie poświęconym nawykom, dobrym nawykom. Jeśli jeszcze się nie znamy, ja nazywam się Kasia Nowosielska, jestem psychoterapeutą I N S P, trenerem mentalnym, mediatorem, a także pisarką. Jeśli interesuje Cię taka tematyka albo chcesz pomóc temu, mój kanał dalej się rozwijał, będę wdzięczna za wszelkie subskrypcje. Mamy lato, gdy ja nagrywam ten odcinek, jest szesnastego sierpnia, gorąco bardzo i lato to jest czas, kiedy też moje dziecko jest poza szkołą, są wakacje, więc trzeba sobie trochę inaczej poorganizować pracę. No ja mam to szczęście, że jednak mam swoją działalność, więc, więc przy dziecku organizacja mojej pracy wygląda zupełnie inaczej, kiedy trzeba się nim zająć. Akurat babcia czy dziadek nie mogą pomóc, oni też mieszkają trochę dalej, więc to nie jest tak, że są na zawołanie i trzeba się inaczej zupełnie organizować. No i ja miałam w planach napisanie książki, zbierałam się do tego od wiosny, ale uznałam, że muszę sobie jakoś czas wygospodarować i zrobię to moją metodą nawyków. I chcę Ci dzisiaj opowiedzieć o takim pierwszym nawyku, którego yy, zrealizowałam latem, albo może zacznę najpierw od pierwszego, który dał mi podstawę do tego. Ja od dawna wstaję o piątej rano. Latem, wiosną jest to dla mnie znacznie ułatwione, ponieważ dzień jest długi i jednak te poranki, kocham poranne i wios- kocham wiosenne i letnie poranki, są długie. Robi się w lipcu, w czerwcu już po czwartej widno i dla takiego rannego ptaszka to jest niezła, jak ja, to jest niezła gratka, bo można wtedy działać. Ja wstaję rano, wykonuję swoje poranne rytuały, medytację, modlitwę, pisanie dziennika, czasami coś poczytam, czasami trochę się porozciągam i o szóstej wstaję do działania, jestem gotowa i mogę coś zacząć kreatywnego, konstruktywnego robić. U mnie te poranki są takie, tak sobie zaznaczam, że po wstaniu ja mam takie założenie, że dbam o siebie, zaglądam w siebie, o ciało, o duszę, oczyszczam serce. Bez tego nie mogłabym chyba iść na spotkanie z drugim człowiekiem. To jest jak higiena dla mnie. Jak higiena jest ciała, tak samo jest higiena umysłu. Jak ja idę pracować z drugim człowiekiem podczas sesji terapii, to muszę mieć oczyszczone serce dla niego, klarowny umysł. No ale tak samo jak siadam do pisania książki, to chcę, żeby te moje myśli były jasne, klarowne. Bez nawyków poranka ja bym nie była w stanie tego zrobić. Oczywiście nie trzeba wstawać rano, żeby te nawyki, te rytuały wykonywać, no tylko w moim przypadku wieczorem nie miałoby to do końca sensu, bo ja muszę być oczyszczona wstając do dnia. No i z racji tego, że w wakacje moje dziecko tak sobie pośpi do dziewiątej, no on, on ma, on ma osiem lat, więc to też już nie jest niemowlę, to ja zasiadając o szóstej do pisania książki, Mam takie trzy godziny, żeby sobie popracować. Takie dobre trzy godziny bez rozpraszania. Można ogrom rzeczy przez ten czas zrobić, więc kiedy on wstaje o tej dziewiątej, ja już czuję, że najważniejsze zadania dnia zostały wykonane. Żeby do tego przejść, muszę najpierw wstać o tej piątej rano i, i pierwszy mój nawyk zrealizować. Także poranne wstawanie wiosną i wczesnym latem jest jak najbardziej dobre i dla mnie przynajmniej, ale wiem, że to jest też taki czas, kiedy inni mogą się tego nauczyć, bo te dni są znacznie dłuższe. Chociaż jesień to też jest jeszcze taki dobry czas. Wrzesień, październik, taki zapach jesieni unosi się nad ziemią, zwłaszcza jak się rano wyjdzie, pobiega i tak dalej. Więc to jest taki mój nawyk, który ja realizuję od dawna, a latem, wiosną go wzmagam i pogłębiam. To jest świetny nawyk właśnie jak się ma małe dzieci, te dzieci nie chodzą do przedszkola, też z różnych przyczyn, niektóre przedszkola są zamknięte w wakacje, nie chodzą do szkoły, a trzeba, wiadomo, popracować, można coś wtedy zrobić, kiedy masz te poranki. I mój drugi nawyk, właśnie to, co mówiłam na początku. Chciałam napisać kolejną książkę i uznałam, że jeśli mam to zrobić latem, to jak nie zrobię tego wczesnym porankiem, to w ogóle tego w ciągu dnia nie zrobię, bo mi się rano najlepiej pisze. Ja się później rozpraszam. Są różne dystraktory, które niezbyt dobrze na mnie działają i ja nie do końca się czuję później z tym dobrze i no, wolę jednak rano popisać, bo później, później to się wszystko rozjeżdża, zwłaszcza jak ja mam dziecko biegające. Oczywiście jak prowadzę sesję terapii w ciągu dnia i to jest na online i nie wyjeżdżam do gabinetu, no to tam się z mężem wymieniamy opieką nad nim, czy w zasadzie, żeby był pod czyjąś opieką, ale pisanie mi idzie zdecydowanie najlepiej, kiedy jest cisza, kiedy moje dziecko nie przychodzi do mnie i nie mówi czegoś nieustannie, mama to, mama tamto, no bo to jest zawsze wtedy najwięcej interesów do rodzicielki, jak rodzicielka pracuje i chce w ciszy popracować przez godzinę. Także co można zrobić o poranku, yy, wiosną i latem? Można napisać książkę, pisząc co ja pisałam tę książkę. W zasadzie skończyłam teraz pierwszą wersję, mamy połowę sierpnia, ale przez dwa i pół miesiąca wstając codziennie rano z przerwą na urlop mały, to tę książkę napisałam. Teraz jestem w fazie poprawiania jej, no i na jesieni, we wrześniu ona idzie w zasadzie już do korekty, do redakcji i zaczynamy proces wydawniczy, który ja uwielbiam, po prostu już się niesamowicie cieszę na to. Także ja mam też z rana takie założenie, że ja robię coś konstruktywnego, coś e, kreatywnego. Ja nie konsumuję, nie przeglądam telefonu, social mediów e, i innych takich rzeczy, nie oglądam nic, tylko skupiam się na sobie z rana, zaglądam w swoje ciało, e, wykonuję też e, jakieś ćwiczenia rozciągające, a później siadam i piszę. I to jest mój taki super nawyk. Trzeci nawyk, jaki realizowałam w wakacje, to jest em, bieganie.
Ja biegałam zimą na siłowni, na bieżni, nie bardzo to lubię, bo mnie bieżnia nudzi, a latem wzmożyłam treningi na zewnątrz. Pewnie mi sprawę ułatwił to, że mam smartwatcha, dostałam ten zegarek na urodzinowy prezent. I jak ja nie jestem jakąś gadżeciarą, trzeba mnie długo przekonywać do jakiegoś gadżetu, tak to naprawdę zmieniło w ogóle moje takie sportowe zachowania, bo ja dzięki <laughs> temu widzę swoje postępy. I jak widzę postępy, jak mi ten smartwatch zmonitoruje co nieco, to wcześniej tego nie liczyłam, to ja mam motywację. No dobra, to tego dnia pobiegnę kilometr dalej, to wiem, jakie mam tętno, wiem, ile kalorii spaliłam, ile kroków wykonałam. Polecam to każdemu, kto chce trochę zacząć kontrolować siebie i zobaczyć, jak to ciało. I przyznam się szczerze, że mam motywację te, teraz, żeby no, te treningi czasem zwiększać. Wiem, że jestem, ile biegam, pięć kilometrów, ile mi czasu zajmuje osiem kilometrów, ile zajmuje mi przebiegnięcie dziesięć kilometrów. I z rana, jeśli akurat nie piszę, tak, znaczy staram się wykonywać trzy treningi tygodniowo, takie biegowe. Zazwyczaj późnym wieczorem, czasami mojego syna zabieram, on jedzie na hulajnodze czy na rowerze, a ja sobie biegam, i, a mój mąż gdzieś z tyłu idzie z psem, bo ktoś się psem musi zajmować, bo w domu on nie, niechętnie zostaje. I też tak widzę, że najlepiej z rana mam czas na przebiegnięcie głównie pięciu kilometrów, bo to jest takie szybkie, a z rana nie zawsze właśnie jest czas na to, żeby biegać szybciej, ale jak już wieczorem wychodzę, to widzę, że jestem w stanie i tą ósemkę pyknąć i dziesiątkę, no bo też się tak nigdzie nie spieszę, zwłaszcza jak moje dziecko gdzieś tam za mną hulajnogą jedzie, czy na rowerze, więc możemy sobie dłużej tam pohasać na dworze. Więc polecam też wdrażanie, kiedy jest długi dzień, kiedy jest lato, takich nawyków sportowych na zewnątrz. Ja też bardzo lubię jeździć na, na rolkach i to na zewnątrz uprawiamy. Na rowerze też, chociaż ja jestem bardziej biegowa niżeli rowerowa, no ale na basen mi się chodzi łatwiej wiosną i latem, bo mogę wyjść z mokrymi włosami na zewnątrz, nie muszę suszyć. Zawsze mnie to trochę zniechęca przed basenem, chociaż jako zodiakalny rak bardzo lubię pływać. Tak latem chętniej to wykonuję, oczywiście na wyjazdach na urlop. Czwarty nawyk. Lato kręci się wokół tego, że mój syn jest w domu, no i latem wdrożyliśmy taki nawyk, że razem gotujemy. On jest właśnie też zainteresowany robieniem takich kreatywnych rzeczy, wyklejanki, wycinanki, klocki Lego, no ale gotowanie to jest też nic innego jak kreatywność, wymyślanie. I taka nasza wspólne zainteresowanie właśnie teraz letnie, to codziennie w ciągu dnia, kiedy ja jestem, to gotujemy sobie obiady. Oczywiście jak ktoś nie może tego robić w ciągu dnia, to może zawsze po południu te obiady, kolacje z dziećmi gotować, ale super nawyk, on uczy się gotować, jest kreatywność przy tym, no i mamy założenie, że gotujemy zdrowo. Jak ostatnio zrobiliśmy zupę, taką prawdziwą pomidorową zupę, akurat według przepisu Karola Okrasy z kuchni Lidla, polecam, to ja w końcu poczułam, czy, czym jest smak Prawdziwej zupy pomidorowej. To nie jest taka zalewajka, że woda z koncentratem czy z pasatą, tylko to jest oddzielnie przygotowywane na warzywach bądź na mięsie wywar i oddzielnie blendowane, pieczone warzywa, pomidory, marchewka. No i to jest, to jest wtedy zupa pomidorowa z odżywczymi treściami, z witaminami, no bo pomidory, potas i tak dalej. No i my sobie właśnie uskuteczniamy latem jeszcze teraz takie zdrowe gotowanie, taki nawyk zdrowego gotowania, e, naturalne składniki, naturalne przepisy, mm, cud, miód, orzeszki. I piąty nawyk, o którym bym Ci chciała powiedzieć na końcu, w zasadzie może najważniejszy. Ja go realizuję dzięki temu, że spotkałam latem na moim życiu, na, na drodze mojego życia pewną osobę. Nie będę tutaj więcej opowiadać, ale ta osoba, nauczyłam się od niej, popatrzyłam na jej postawę, na to, jak ona się zachowuje mimo trudów życiowych i zobaczyłam, że ona jest tak niezmiernie wdzięczna. Ona praktykuje wdzięczność i ja też, ja zawsze też to praktykowałam. Mam swój tu taki dziennik, akurat od koleżanki, instagramerki Ani Tabaj. Piszę codziennie w tym dzienniku, piszę z rana trzy rzeczy, za które jestem wdzięczna i to zupełnie ustawia moje myślenie na cały dzień. Właśnie to jest to oczyszczenie mojego serca, że ja skupiam uwagę na tym, co mam, a nie na tym, czego nie mam. Zawsze znajdzie się taki ktoś, kto ma od nas więcej albo mniej, ale grunt to doceniać to, co się ma. I ja pisałam tak kilka linijek dziennie, pięć zdań, za to jestem wdzięczna, ale teraz nauczyłam się właśnie dzięki tej osobie, że piszę trzy, cztery strony z rana. Mi to zajmuje nie więcej jak dziesięć minut, ale to jest takie oczyszczenie umysłu, wdzięczność. Ja tam różne swoje też przemyślenia, myśli, refleksje zawieram. Później dzięki nim jest też, nie ukrywam, łatwiej książki pisać, ale to jest taka moja e, terapia własna. Oczyszczenie myśli, oczyszczenie głowy. Ja jak piszę codziennie, to jestem tak niesamowicie wdzięczna za to, co mam. Nauczyłam się nawet dziękować Panu Bogu za te trudy, które mnie w życiu spotkały, za te różne trudne rzeczy, trudne doświadczenia, bo ja wiem, że dzisiaj nie byłabym taką osobą, którą jestem. Bez tego nie byłoby książek moich, nie byłoby gabinetu terapeutycznego, mediacyjnego, nie byłoby tutaj siedzenia przed tobą, przed kamerą i nagrywania, przekazywania ci tych wieści. Mam nadzieję, że dobra, które widzisz tutaj, gdyby nie to wszystko, co się wydarzyło. Moje podejście psychoterapeutyczne, logoterapia Wiktora Frankla uczy tego, że jeśli nie możesz zmienić sytuacji, w której jesteś, a ta sytuacja jest trudna, możesz zmienić zawsze twoją postawę, swoją postawę. Jeśli dzieją się w-, trudne rzeczy, no ciężko być Szczęśliwym, gdy się cierpi, gdy przychodzi choroba twoja, dziecka, ale zawsze warto szukać w tym sensu, bo dzisiaj ludzie gonią na tym świecie za szczęściem, jakimś enigmatycznym i to szczęście mają dać szybkie zakupy, jakieś markowe ubrania, torebki, rzeczy, samochody, zegarki, jedzenie super dużej ilości, super nie wiadomo jakiego jedzenia, dalekie podróże, a i tak widać, oczywiście to jest wszystko ważne, ja tego nie neguję i być może potrzebne do życia, U- urozmaica to życie, tylko że radość z tego trwa przez chwilę, a później co? Później co? Później to nudzi ci się i potrzebujesz nowej stymulacji i nadal ci się wydaje, że nie jesteś szczęśliwa, bo to ci miało zapewnić szczęście. Pocieszysz się tym chwilę i w tych czasach konsumpcjonizmu, który my mamy, nagle się okazuje, że to jest jednak za mało. Także wdzięczność, ja bardzo mocno praktykuję wdzięczność. O matko, jak to zmieniło moje życie. To już dawno zmieniło moje życie, ale teraz przez to, co się wydarzyło, przez wakacje, to tak odmieniło, mam wrażenie, że moje serce, moją duszę, że każdego, kto tu mnie ogląda, to bym tak wyściskała z chęcią. I także to tyle w dzisiejszym filmie. Jeśli pracować, jeśli i Ty chcesz popracować nad nawykami, jakieś nowe swoje stworzyć, wdrożyć, to polecam Ci serdecznie moją książkę TurboNawyki, Małe rytuały, które znacznie podwyższają jakość życia. Zostawię tu link pod spodem. I to jest tak, że dzisiaj bardzo trudno jest czasami niektórym wytrwać w budowaniu nawyku, bo my mamy dzisiaj taki szybki świat, a czasem to jest tak, że gratyfikacja jest odroczona, nagroda to tak jak jest z pisaniem książki, to proces musi trwać, to jest świetna analogia, ale jak już stworzysz, wydasz, to wow, czujesz taką niesamowitą satysfakcję i trzeba sobie uświadomić, że gratyfikacja będzie odroczona, ale trzeba się zakochać w procesie tworzenia, w drodze, jaką się przechodzi. To tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!